Proszę Państwa, jak cię widzą, tak cię piszą. Mamy tego wyraźny przykład. Otóż otrzymałam od tajemniczej pani Emki bajkę o spokoju. Pozwólcie Państwo, że przeczytam. Bajka o spokoju. Zbliżają się wybory, a nie od dziś wiadomo, że kiedy się zbliżają, wszyscy wszystkim zaczynają opowiadać bajki. Ja wprawdzie w żadnych wyborach nie startuję, ale nie będę gorsza i też swoją bajkę opowiem. A oto ona. Jest miasteczko, nazywa się Kraśnik. W tym Kraśniku jest ulica, która nosi nazwę Metalowców. Przy ulicy stoją bloki. Za dawnych czasów, smętne, brudne i zniechęcające sinością kolorystyki. Obecnie zadbane i kolorowe. Na jednym z podwórek pomiędzy dwoma blokami posadzono małe tuje, które dziś już rozrosły się, tworząc przyjemny dla oka cienisty zakątek. W zakątku postawiono dwie ławki, by udręczeni słońcem mieszkańcy mogli na nich zażywać zasłużonego wypoczynku. Zażywają z chęcią i nieraz obserwuję z balkonu stojący w tujkach wózek ze słodko śpiącym bobasem, podczas gdy rodzicielka z przyklejonym na mur do ucha telefonem komórkowym prowadzi konwersację towarzyską. Pół biedy, jeśli prowadzi je ściszonym, intymnym głosem. Gorzej, kiedy emocje biorą górę i konwersacja odbywa się za pomocą wykrzykników. Zawsze mi się wtedy wydaje, że po drugiej stronie aparatu znajduje się jakaś nieszczęsna, głucha istota. I nie przestaje mnie zdumiewać fakt, że to dziecię w takich warunkach potrafi spać. Ja bym nie dała rady, bo kraśnickie mamusie w stanie podekscytowania głosy mają przenikliwe niesłychanie. Na miejscu dziecięcia przywaliłabym zagadanej mamie pełną butelką z zawartością dowolną. Czasami z ławek ustawionych w cieniu radośnie korzystają okoliczne latorośla i wtedy mieszkańcy wyższych pięter mają przechlapane, bo ich piskliwe głosiki niosą się wysoko i daleko, jak te skowronka w niebiesiach. Tylko nie są takie przyjemne dla ucha, niestety. Zwracanie uwagi dzieciątek jest surowo zabranione, pod karą zakrzyczenia przeciwnika przez urażone mamusie. Nic poniżej gwałtownego zejścia wroga mamusi nie usatysfakcjonuje. Jeńców nie biorą. Ale to wszystko i tak wydaje się anielską ciszą w porównaniu z tym, co zaczyna się dziać, gdy przychodzi wieczór. Jak w starej piosence kabaretu starszych panów, gdy zapada zmrok wieczorny, typem staje się upiornym.
Przychodzi otóż pora, gdy wrzaskliwe ludziki pacyfikowane są w domach, a zmordowane pyskówkami mamusie zapadają w błogi letarg przed telewizorem. Wtedy wypełzają z zakamarków miasteczka czciciele piwa w dowolnym wieku. Zasadzają swoje sterane kadłuby na obu ławeczkach i rozpoczynają rytuał. Z każdym wypitym piwem konwersacja nabiera rozpędu. Głupoty to są straszne i wiele mówią o stanie umysłu pijących. Gdyby ktoś planował w najbliższym czasie napisać słownik przekleństw najnowszych, niech wali do nich jak w dym. Wystarczy, że zajmie jakąś dyskretną pozycję obserwacyjną, włączy dyktafon i słownik sam się napisze. Ja słownika tworzyć nie mam zamiaru, to też te nocne porykiwania doprowadzają mnie do szału. Zawsze wtedy żałuję, że w młodości nie trenowałam strzelania z procy, no ewentualnie z łuku. Kiedy konwers- konwersacja przeciąga się w czasie, audycja nabiera rumieńców, bo dochodzą dodatkowe efekty akustyczne. Piwo mianowicie ma to do siebie, że nie lubi długo przebywać w obiegu zamkniętym i domaga się wolności. Na szczęście piwosze mają do dyspozycji ściany znajdujące się w pobliżu garażu. Całą noc słychać głośno i wyraźnie. A w zeszłym roku mieszkańcy dwóch bloków mieli możliwość wysłuchania audycji dla dorosłych, czyli porno po kraśnicku. Podejrzewam, że większość panów miała uszy rozgrzane do czerwoności. Zabawiali się długo i głośno. Ktoś powie, że mi zazdrość? Wcale. Swoje już przeżyłam i młodym nie żałuję, a z zazdrością mi nie po drodze. Ale i tak bliźnim jestem wybrakowanym, bo z wredną satysfakcją pomyślałam sobie, że na tych ławkach musi być okropnie twardo. Gdyby komuś przyszło do głowy, żeby poprosić spółdzielnię o likwidowanie tego lubego azylu, etatowe wysiadywaczki z pewnością by go rozszarpały. Policję i straż miejską też można sobie darować. Mieszkam tu już długo, a jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym po zmroku zobaczyła radiowóz. Zresztą z ulicy nic nie widać, a przecież nie będą się chłopaki specjalnie fatygować. Choć gdyby porządniej zajęli się tym miejscem, podejrzewam, że w krótkim czasie kasa miejska zarobiłaby niezły pieniądz. Za samo zakłócenie spokoju zagarnęliby sporo, a jeśli do tego doliczyć spożycie alkoholu w miejscu publicznym, gdyby to była prawda, nie bajka, napisałabym tak. Któregoś wieczoru kraśniccy lokatorzy udręczeni przez rozdartych i pijanych ławkowców Postanowili się zemścić i osobiście zadbali o nocny spokój. Wszyscy, jak jeden mąż, wylegli ukradkiem na podwórko przy swoich miejscach zamieszkania i rozmaitymi spryskiwaczami ze zniechęcającą zawartością popryskali owe miejsce azylu. I od tej pory w Kraśniku zapanował błogi spokój. Jaka szkoda, że to tylko w bajkach bywają dobre zakończenia. Podpisała M K.